Czas na zrobić pudelka? Tak!
Hej, tu Panda! Dziś narysujemy psa pudelka. Oczywiście wykorzystamy mój uśmiechnięty piórnik kształtów. Zaczynamy.
Okej.
Na początek wezmę łuk. Narysujemy nim górną część głowy. Ciało pudelka jest jakby całe pofalowane. To przez jego sierść, która bardzo mu się kręci.
Co to za zwierzę? Tu.
Teraz w taki sam sposób narysujemy dolną część głowy i uszy.
Owca jak wygląda jak kota? Nie!
Na każdej części ciała jest fala.
Co to za zwierzę? To owca?
Większa albo mniejsza.
Nie! To zajączek?
Jak fajnie to wygląda.
Nie!
Teraz narysujemy jego mordkę. Weźmiemy koła i zaczniemy od oczu. Oko z lewej strony i oko z prawej strony. Na środku powstanie okrągły nosek.
To ryba? Nie!
A pod nim za pomocą łuków narysujemy jego pyszczek. <laughs>
To chomik?
Dalej dzięki łukom powstanie jego całe ciało.
Nie!
Piesek będzie narysowany w pozycji siedzącej i dlatego narysujemy jego ciało w pionie. Bardzo dobrze! Teraz długi ogon. Jak widzicie, każdą część ciała rysuję techniką falowania, czyli robienia małych połączonych ze sobą łuków.
To kangur? Nie!
Teraz za pomocą kresek narysujemy przednie łapy. Tylnych nie będzie widać, bo pudelek na nich siedzi.
To pies! Tak!
<laughs> Bardzo dobrze! Jeszcze małymi łukami narysujemy pazurki. Z lewej strony. Świetnie! I z prawej. Pudelek narysowany! Halo, piesku, czy dasz się pogłaskać?
Pudelek!
Słyszałam, że masz bardzo przyjemne futerko.
Pudelki to psy.
<laughs> To teraz wasza kolej.
Pudelki to psy.
Zaprezentujcie proszę swoje rysunki psów pudelków. Jak będą gotowe, to poproście rodziców, żeby wysłali je do nas przez stronę.